Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony ThatsRobuszowskyyy, witam was w nowym odcinku na moim kanale, z nowej serii na moim kanale, którą jest Among Us! I dzisiaj ze mną jest Eris!
Ech, cześć, zostałem... Nie no, nie zostałem zmuszony. Elo.
Dzisiaj ze mną jest Jajo!
Dzień dobry.
Jest Wisher!
No.
Dobra, może tak po kolei kogo widzę tutaj. Norbi jest, tu stoi. Norbi się nie przywita. Rensu jest!
Cześć!
Jest Firuś!
Firę.
Firek, Firuś.
Fira, odzywamy się na komputerze.
Dobra, jest Kapioks!
Witam.
I jest Dzbanek! No.
No. Norbi i Firę się nie przywitali, nie wiadomo czego.
Tak więc myślę, że...
Firko, wiecie co, prawdopodobnie Firkowi znowu się zepsuł mikrofon, bo jemu się psuje, a Norbi jest dzisiaj naszym czarnuchem.
Dobra,
<laughs>
będzie pisał na czacie. Dobra. Dobra, myślę, że gra jest na tyle znana już, bo naprawdę pełno osób w nią gra, więc że nie muszę jej chyba tłumaczyć specjalnie. Ale jak co, to po prostu się dowiecie wszystkiego w trakcie rozgrywki. My też, to będzie nasza właściwie druga rozgrywka, taka teraz na poważnie, bo tamta była pierwsza.
<laughs>
No taki trening na początek, dobra.
Pamiętajcie, nie ufajcie jajowi.
Dobra, to lecimy. Wszyscy zasady znają, więc no, dobra.
Oh boy!
A się jaram.
Chciałem powiedzieć tylko...
Dobra, to potem powiesz, lecimy. Jestem niewinny, moi drodzy. Dobra. Gra o to chodzi, że mamy questy, jest dwóch morderców. Dobra, komu mogę zaufać? Eris, Eris, Eris za mną idzie. Eris i... Dobra, zobaczmy questy na mapie. Mamy w jeden w adminie. Kapioks. Mamy kartę. Okej. Więc mamy już questa zrobionego. Ja bym wolał się wstrzymać z kimś w razie. Kapioks? No chodź, poczekam na ciebie. Poczekam na ciebie, Kapioks. Mamy admina. Jeden jest w kafeterii. W medbayu są trzy osoby. Kapioks. Nie miałem pojęcia, że to on. Ja czekałem na niego. Ja... Gdzie kurde. Masakra.
Ciało znalazłem jakieś.
Eris i Robuch.
To ja byłem.
Cześć.
Dzień dobry. Spotkałem dzisiaj Erisa, który leżał, niestety. Płakałem strasznie.
Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Tam pomiędzy elektrownią a security roomem przy silniku. Chcę dodać, że Jajo i Norbi nie są imposterami, bo się tym zbadali. Badali się na tym.
No i Norbi mnie nie zabił, jak byliśmy blisko.
No i
Mhm.
Widziałem, jak dziwnie kręcił się strasznie Kapioks.
tylko
Dziwnie chodził.
Co ja?
Jajo dobrze myśli już.
Bo ja nie umiem chodzić nad tym.
<laughs> No to tylko tyle.
Co? On zabił mnie i wskoczył do Wenta, on to porobił.
Nie widziałem nikogo niestety, więc...
Eris do mnie pisze, my zawsze umieramy pierwsi.
Ej, poczekajcie, bo ja poszedłem, bo w tej elektrowni było, nie? Co kamery się patrzy, nie? Ja tam wszedłem, nie ogarnąłem, że jest ciało, już chciałem klikać i Rensu zgłosił.
No to po odcinku. <laughs>
Więc tak to było.
To było przy tym silniku.
I na pewno jednym jest Kapioks.
A tu jest koło Erisa ciało tu jest.
No, przy silniku jest Erisa.
Kto się zabił?
Nie, no to Robucha tutaj jest chyba, bo przy kamerach kogoś ciało leży.
A Robuch...
To nie ja.
To co? Ja byłem tam przy kamerowni i nikogo nie widziałem? Co? A po której stronie to było?
Dobra. Wiem, kto jest drugim tym.
No to po prawej masz, jakby na środku, jak od razu masz, jak to w dół idziesz i prawo, to
W Norbi już zagłosował.
No to skipujemy, bo tak naprawdę nie ma
masz ten.
Akurat wiesz, że w prawo nie ma kamerowni.
dowodu.
Kamerownia jest w lewym dolnym.
Tracimy czas.
No to...
Tracimy czas.
Ja skipuję, bo nie wiem.
Skip.
Ja tak samo.
No to co?
Ktoś jeszcze nie zagłosował, dzbanek, nie?
Dzbanek, daj skipa w lewym dolnym. No i dalej. Niech się kręci koło życia.
O!
Dobra, Norbi zagłosował. Dobra, Norbi zagłosował.
Norbi dobrze strzela. Norbi dobrze strzela.
W ogóle się nie odzywa.
Kurde, ja bym chciał pograć sobie, ja bym chciał być na tej dyskusji jednej chociaż. Bo ja mam dobrze gadane. Co jest w środku? A Firuś tu gdzieś chodził. Gdzie jest Firek? Norbi siedzi na kamerach. Jak to działa? Tak, dobra. Widać, co pisze na odcinku. Chyba nie. Dlatego mówię, co pisze. Dobra. Eris tu jest. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bum. Dobra. To powiedz, że kolejny... Właśnie, kolejny odcinek będziemy robić na zmianę odcinki. Kolejny odcinek będzie u Erisa na kanale, więc zapraszam. O!
Dzień dobry, co się stało?
Co jest?
No.
Dzień dobry, pan Jajo zabił że wlazł za nim do pokoju i widziałem, jak do wentylu wlazł.
Jajo?
Jajo.
Co?
No to już wiemy.
To szkoda, że nie umiem wchodzić do wentylu.
Widziałem, że wlazł do
Norbi.
Norbi, ufałem ci!
pokoju, kiedy z nim wychodził, kiedy już właziłeś.
Mhm.
Dobra,
No to co,
Widziałem, jak dalej
Norbi, widziałem.
reportujemy jajo?
do pokoju, byłem na kamerach, widziałem.
Byłeś na kamerach, ja byłem na kamerach i to ty chodziłeś za kimś cały czas.
Dobra, no to
Nie mogłeś
dobra.
Nie chodzi.
przestać za nim chodzić.
Ja szedłem szukać tego pokoju, gdzie był Wisser, z rodziny zwłoki.
Nie byłeś żadnym security.
Ja byłem security.
Ej, ja tylko to powiem, dzwonek jest jakoś śmiesz cicho. A ja nie gadam dlatego, bo
Nie.
Jaja.
Nie no, ja widziałem Norbiego i to powinien być jajo.
nie chcę mi się do tego śmieszki.
Jak widziałeś, jak on ci tylko powiedział. <chuckles>
Ja, no i
Dzbanek, halo.
Nie wiem, jak wygląda jaja.
GG.
To jest Barbika, proste.
Ja... Dzwonek, dzwon...
Dobrze, Jajo powiedział, że to jest Norbi i Kapioks.
Robię głosuj.
Jajo powiedział, że to jest Norbi i Kapioks. Kapioks tak, Kapioks tak. Uuuu!
Dzbanek jak... Dobra, Kapioks. Czyli Fire i dzbanek.
Cicho! Cicho.
Cisza już jest.
Tak, jak już jest wywalanie, to też jest cisza. Task complete, task jakie mam jeszcze? Mam jeden task i mam taski już zrobione. Wiszu tu jest w kafeterii. Nie żyje kto? Wisher? Eris i Rensu. Dobra. Ale ja umarłem jako pierwszy z Erisem, no najgorzej po prostu. To jest fokus! To jest fokus!
Ogólnie siema, tu montażysta Eris. Znaczy montuję tylko tę serię. Mam taką nadzieję. Montuję u siebie i u Robucha na kanale, ale nie o to chodzi. Ogólnie to posłuchajcie, co Robuch powiedział przed chwilą.
Dobra. Ale ja umarłem jako pierwszy z Erisem, no najgorzej po prostu. To jest fokus! To jest fokus!
Ogólnie to żadnego fokusu, moi drodzy, nie było. I oni po prostu mnie zabili, bo jestem słaby w tą grę, a Robuchę zabili tak o tak. My nie ustawiamy odcinków, spokojnie. Nasze odcinki, żadny z naszych odcinków nie jest ustawiany, uwierzcie mi. Jestem montażystą i wiem, co mówię. Jestem założycielem tej marki i dużo osób, na pewno dużo osób się spyta pewnie, jakie marki. Robuch niedługo wydaje swoje własne koszulki, więc no. Jak Robuch to oglądasz, to już nie ma odwrotu. No. Nara, miłego oglądania.
To jest Rensu. Gdzie jest ten? Kapioks albo Firuś.
Chciałem znowu coś powiedzieć, wiem, że jest trochę nudny film, ale Robuch mi zakazał ja usuwać momentów, bo by nie miał 10 minut, by nie miał zarabiania, więc no. Więc musicie oglądać tego. Ale spokojnie, ja myślę o was, widzowie, więc pomyślałem, że przez ten czas dam wam taką bardzo ładną muzyczkę. Na pewno wam się spodoba. Na pewno wam poprawi humor i będzie się lepiej oglądało wam to nudy. No.
Dobra, spokojnie, wiem, przepraszam. Chcecie też słyszeć dźwięki, no. Zapomniałem, że chcecie słyszeć głupie rozmowy. Nie wiem w ogóle, nie wiem po co w ogóle Robu chce, żebym montował te filmy, ale okej. Nie żyję od początku, więc nie jest zbyt fajne, dopiero później się rozkręca. No ale dobra, macie już muzykę ciszy. Przepraszam.
Co tam Norbi? <laughs>
Biedny jajo, no, biedny jajo.
No co jest no?
No bo Dzbanek coś zgłosił.
No to nie
Ale co?
Dobra, Norbi.
Dzbanek, zasada, nie wiem.
To jest
Dzbanek, prawda, nie jest nasz zasady, nie możemy bez powodu robić tego.
Dzbanek w ogóle.
No jaj.
Community meetingu.
No i to jest Norbi, bo cały czas za mną chodzi.
Ty za mną chodziłeś przeważnie.
Tak? No i
Ciekawe. Bardzo ciekawe.
ja widziałem.
Ja ufam jajowi.
Jak to się stało, że
Ufam je...
Ja też ufam jajowi, bo widziałem jak...
nagle pojawiłeś się w security?
Jezu!
No, obserwowałem cię i ty od razu za mną poszedłeś.
Nie ma w laserowni kamer.
Ale jest jak przy wejściu.
No właśnie, jest. Ale ty z laserowni nagle się transportowałeś do security.
Napisał ten, napisał dzbanek, nie to chciałem.
A.
A dobra, no ale to pisz.
Dzbanek, zgłaszaj na przykład kogoś, albo nie wiem, skipuj. Prawym. I lewym, nie wiem.
No to jest przegrana. To jest głos na głos. No właśnie.
Koniec, koniec.
GG.
Chorzy.
S.
Norbi, ty mi powiedz, jakim cudem jajo wchodził do wentów? Gdzie ty go widziałeś?
To ja byłem.
Właśnie.
To ja byłem.
To był Kapioks.
A!
Ale Kapioks, ja ci zaufałem, ja sobie myślę, dobra, poczekam na Kapioksa, Kapioks to ziomal, będę z nim chodził, do nagle dostaję w pysk i Kapioks idzie do wentów. Super!
Kurwa.
Tak się robi odcinek, nie?
Tak, no dobra.
Dlatego mogłeś pójść ze mną.
Zapamiętajcie kolor.
Klikajcie play again, pamiętajcie, nie quit.
Kurwa, nie jebać.
Ja pierdzielę. Zaufałem nie tej osobie, co trzeba. Dobra, nikomu nie ufam już.
No, mogłeś mi zaufać, widzisz, byłem jednym kapelusznikiem, który idzie włączyć reaktor i nagle Firę mi z całej pety w heada strzela.
Właśnie, bo ja miałem... <laughs> Dobra, lecimy dalej.
Dobra, zaczynaj.
10. Pog! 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 Jestem z Erisem, pogchamp. Medbay, mogę?
Halo, halo.
Okej.
Kto znalazł ciało?
No nie, no ja.
Dobra. <laughs> Dobra, po kolei. Kto znalazł ciało?
Ja.
Gdzie je znalazłeś?
Tam cię taki, kurde, jak to powiedzieć, to mi... A, już nie pamiętam.
<laughs>
Dobra, gdzie?
A, już.
Dokładnie gdzie? Prawy górny, prawy dolny. W którą stronę poszedł?
Self-report.
Prawy górny.
Prawy górny.
Dobra, czy wiemy, kto szedł z prawej? Ja się trzymałem z Erisem, poszliśmy na dół,
Ja byłem w storage'u, wyrzucałem.
Tak.
poszliśmy na dół robić misję. Ja widziałem, jak Eris wyrzuca śmieci, więc mam 100% pewności, że Eris jest niewinny. Widziałem, jak wyrzuca śmieci.
Gdzie są śmieci? Gdzie są śmieci?
Macie parę animacji, na przykład skan i wyrzucanie śmieci.
Jeśli mówimy...
Macie taki syp jakby. I tam jest animacja do tego, więc ja jestem 100% przekonany do Erisa, że Eris nie
No.
Ja jakby to mogę...
jest.
Ja mogę pokazać, że jestem niewinny przez to, że mam skan.
Pog.
Ktoś chce...
Dobra, ja pójdę z tobą, to ja mogę pójść z ciebie zobaczyć. Nie ma problemu.
Ja tak samo.
Eris, pójdź ze mną.
Ktoś może pójść ze mną dla pewności, żeby nie było, że...
Dobra, to pójdę z Rensem, ja pójdę z Rensem, ja pójdę z Rensem,
Ja pójdę.
To pójdźcie razem może.
tak to.
Albo pójdźmy w czwórkę tam wszyscy po prostu i tyle.
No,
Nie wiem, dobra. No dobra, to
Dobra.
dobra, no to widziałeś...
skip vote. No to skip.
Czyli, a wiemy, dobra, wiemy, kto poszedł w ogóle na prawo?
Nie, no tylko na razie skip vote'a robimy,
Nie.
Nie mamy, dobra, to skip vote.
bo...
Jest niewinny, bo był przy mnie i mnie nie zabił, jak to się stało, więc...
Ja też nie. Eris miał parę szans, żeby mnie zabić, nie zabił mnie, więc ja mu ufam.
Może to...
Dobra, tyle.
Dobra, cicho.
Ale pog, moi drodzy, ale się jaram tym gadaniem. Gadanie jest super. O! Przez przypadek. Teraz, żeby uwierzyli mi, że ja tam pójdę tak na pewno. Dobra. Rensu chciał nam pokazać za Rensem. Oni mają trochę lagi, bo oni na telefonach siedzą. Ja z Erisem na kompie. Fire jest. Fire jest niewinny na pewno. Się przeskanował teraz. Zrobiliśmy double killa! Pog! Moi drodzy! Double kill został właśnie w tej chwili zrobiony. Teraz patrzcie, jaka zagrywka. Dobra, panowie.
Gdzie?
O kurde.
Znalazłem dwa ciała. Znaleziłem je w Medbayu. Jest to Rensu i Fire.
O kurde!
A przypominam, przed chwilą byłem tam z Eris, widzieliśmy, jak się skanowali. Potem poszliśmy do admin roomu i dostaliśmy ten, o reaktorze. Potem ja poszedłem.
Ja byłem w admin roomie.
No to nie wiem, musieliśmy się jakoś minąć, bo ja tam byłem dosłownie jakoś przed reaktorem.
Ja byłem przed reaktorem na
Ja widziałem, Ja wychodziłem akurat, ja cię widziałem, wychodziłem z admina do storage'a i cię przeminąłem.
Ja byłem na górze. Ja powiem tak,
Poszedłem do admina wtedy.
Ja poszedłem sobie na górę kafeterii, bo chciałem zobaczyć, czy coś na górze jest, bo nie znam tej mapy, tak? Więc poszedłem po prostu na górę kafeterii, nic tam nie było. I nagle był właśnie ten reaktor, więc poszłem po lewo.
Dobra, czy ktoś był w jakimś miejscu obok wentu? Ponieważ w medbayu obok ciał był went. Więc mógł uciec wentem.
Nie, ja byłem security.
Dlaczego dzbanek się w ogóle nie odzywa? Dzbanek, co? A ty co ty robiłeś?
O, właśnie, dzbanek.
Co ty robiłeś w tym czasie?
Dzbanek. Dzbanek. Dzbanek się jakoś nie odzywa, nie wiem, czy to jest jego podpucha, czy co.
Też nie wiem.
Dobra, ja po prostu dam skip vote, bo nie wiem.
Też nie wiem, nie mam pewności. Skip vote.
Dobra, skip vote.
Oj, tak.
O, proszę. Dobra.
O ty dzba, o ty!
Dzbanek?
Dobra, cicho.
Wisher i dzbanek chyba zagłosowali. Dobra, moi drodzy. Ale zrobiliśmy double killa. Celwisher. <laughs> Napisał do mnie Celwisher.
No, więc ogólnie ten cel Fisher to był dla żartów. Nie wierzcie mi, ja to pisałem tak dla żartów. Fisher, proszę, nie obrażaj się na mnie, no ogólnie no. I wiem, że tęsknić, wiem, że teraz nie ma takiego montowania jak wcześniej, ale Robuk mi zabronił, więc no, PogChamp.
O, komunikacja siadła. Nie może siebie tak pisać, że on jest tu na przykład, albo tu. Dobra. Ez!
Ez.
O, ale double killa zrobiliśmy, let's go!
Easy.
Ja wiedziałem, że to wy jesteście, bo wiedziałem, bo
Toxic.
Idealne to było po prostu. I ja z Kapioksem jeszcze szedłem, tak udałem, że czekam na Kapioksa. Jakby było ten, jakiś meeting, to już miałem mówić, że Kapioks jest 100% niewinny, bo zrzucał śmieci. Kapioks w ogóle za mną poszedł, ja tylko udawałem, że fejkuję i po prostu dostał w plecy kosę.
Jak robi.
Hasło serwera, jak się nazywało?
Bycy ule chyba. Zycy ule, zycy ule.
Ale tak czy siak dla mnie było piękne to, że dzbanek cały czas za mną chodził i go trachnąłem wtedy. Dobra.
A, bo ty dzbanka zabiłeś, dlatego tak się runda skończyła. Bo ja Kapioksa zgarnąłem.
To
A ja idealnie na początek gry poszedłem za jajem, jajo zaczął robić misję, wbiłem mu od razu kosę i po wentem poszedłem.
Ja widziałem od razu, że to ty.
Dobra, tak, Dajesz, ile masz minut?
Mam minut 16, 17 teraz.
No to kończ.
Dobra, moi drodzy, to była... Tak, to byłoby na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że wam się podobało. Będzie kolejny odcinek na kanale Erisa, który będzie oczywiście w opisie i no. Gra jest super, mega mi się podoba, mam nadzieję wam też, będzie pewnie seria robiona z tego, bo jest gra naprawdę super. Są też inne mapy, więc...
Ej, uwaga, chciałbym coś powiedzieć, coś. To będzie pierwsza seria u mnie na kanale, pomijając Life is Strange, która będzie kontynuowana, która nie przestanie na dwóch odcinkach.
Oj tak, ona na pewno będzie kontynuowana. Dobra, więc dziękuję bardzo.
Nie, jeszcze SCP było na 20 odcinków, ale dobra, na
Dobra. Dziękuję bardzo, trzymajcie się, cześć.
Pa.
Dobra, to